Witamy wszystkich bardzo serdecznie na Menażkach 2011, studenckich spotkaniach podróżniczych. Organizatorami są Kulturalny Kolektyw Uniwersytetu Gdańskiego, Akademickie Centrum Kultury Alternator UG i Gdańskie Towarzystwo Promocji Kultury Akademickiej.
No to my sobie usiądziemy, ale witamy wszystkich.
Tak, witam wszystkich.
Jestem właśnie na studenckich spotkaniach podróżniczych Menażki 2011. Mam przyjemność rozmawiać ze zwycięzcą tegorocznej edycji. Powiedz może najpierw o tej podróży, żeby przybliżyć tutaj tym, którzy nie mieli okazji słuchać twojej prezentacji. Pokrótce opowiedz o tym.
Rejs miał miejsce w zeszłym roku. Wypłynęliśmy z Vancouver w maju i przypłynęliśmy do Brisbane w Australii w listopadzie. Rejs trwał 7 miesięcy i jakby całą ideą i pomysłem było odwiedzenie Oceanii i jakby podstawowym pomysłem było odwiedzenie ludzi, którzy tam mieszkają. Jakby ja jestem bardzo zafascynowany kulturą i we wszystkich podróżach najważniejsze dla mnie jest poznawanie ludzi i jakby poznawanie tej ich kultury, także to było celem tego całego rejsu.
W to, że się spełnią nasze wszystkie dobre sny, ale ty nie śpij.
Byłem dosyć zdziwiony, że były fajne prezentacje. Ludzie pokazali bardzo... Ludzie byli w odległych miejscach, także myślę, że mimo jakby tego studenckiego charakteru Menażek było to na bardzo wysokim poziomie. Bardzo, bardzo się cieszę, że powstał taki konkurs. To są jakby mini kolosy, z tym, że jakby wiadomo, że bardzo wielu studentów podróżuje. Jednak te ich podróże jakby może nie są na takim poziomie jak dla kolosów, a właśnie takie menażki są okazją do tego, żeby oni mogli się zaprezentować.
Nie śpij, ty się nie poddawaj, co dzień 100% siebie dawaj, dawaj. Nie śpij. Nie śpij, ty się nie poddawaj, co dzień 100% siebie dawaj, dawaj. Nie śpij, podnieś do góry głowę, trzymając się za ręce, pokonamy przeszkodę.